Witajcie, moi drodzy. Piątek, 6 czerwca, urodziny miesiąca. Mam chwilę czasu, dosłownie godzinkę. W związku z tym szybko idę zobaczyć, optymistycznie biorę koszyk z nożykiem, a przy okazji będzie to marsz poparcia dla tych, co idą pod prąd, bo podjąłem decyzję, że dziś, nie mając dużo czasu, zmieniam trasę i po prostu tam, gdzie idę na koniec na ogół, to dzisiaj będzie początek, a tam, gdzie jest początek, będzie koniec trasy. Ruszam, bo szkoda czasu. Przeleciałem cały zagajnik. Pies mi uciekł jak zwykle. Nie było nic. Dopiero tu wychodząc na drogę jakiś pierwszy, już nie młody kozaczek, babka, czyli brązowy, ląduje w koszu. Idę dalej, bo szkoda czasu. Grzybów nie ma, ale mnóstwo pięknych dzwonków kwitnie. No a tam pod ścianą lasu koziołek biegał, ale już poszedł w krzaki. No niestety, nagrywam telefonem, zresztą czym bym nie nagrywał, jest za szybki dla mnie. Już parę razy nagrałem te sarenki, ale to z oddali i z przyczajenia. Chociaż tych kwiatków, tych dzwonków tutaj jest zatrzęsienie. Mogły tak grzyby występować, jak i one, to by było fajnie. No ale nic, rozglądam się. No pokrążyłem parę metrów. I bardziej na polu czy tam łące niż w lesie jest drugi kozaczek. Też babka, też brązowy. Nie ma co narzekać, już są dwa. I krążę dalej. No i krążę, krążę. Słabo, tam jeden muchomor jakiś stary był. No ale tu, gdzie kozioł łaził, jest trzeci kozak. Już nieco zestarzały, ale jest. Chodzę, chodzę, grzybów nie ma. Ale czyjeś jajo tu leży. Nie wiem, czy jest takie spore. Czy to bażanta, czy jakiegoś kruka. Ciężko mi powiedzieć, nie znam się na to.
No, raczej tu nie wypadło z gniazda, to ktoś musiał ukraść i sobie przenosił i mu wypadło z dzioba. No taka ciekawostka podczas spaceru. Chodziłem, krążyłem, nic i nic, wreszcie jest jakiś większy kozaczek. Czwarty, już też nie najmłodszy, ale w miarę dobrym stanie. No powoli ten wysyp, pojaw wiosenny tu się kończy w mojej okolicy. No ale to dopiero czerwiec. Gdzie lato, gdzie jesień. Będzie dobrze. Jeszcze raz te dzwonki fioletowe, bo tu pięknie rosną w jednej kupie. Bardzo mi się podobają. No przepiękne kwiatuszki. No i ostatni grzyb dziś zebrany. Nagroda pocieszenia. Pieczarka z podwórka. Przy koziej tu w szopie rośnie najprawdopodobniej, ma grzybnie. No i tak od kilku lat się pokazują tam po jednej, po dwie, po trzy, po cztery. I to tyle zbioru dzisiaj. No słabo, słabo, chyba ta wiosenna przygoda z grzybami się kończy powoli. No ale te obiorę dobrze, opłuczę. Drobno posiekam z cebulką. Mam ziemniaki ugotowane, to ziemniaki dorzucę. Podgrzeję, kilka jaj wbiję. Przekąska idealna. A Wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się. No, wrócił, wrócił. Nie wiem, gdzie latał, na pewno nie ze mną. Zjajał się, no też miał swój spacer. Tylko nie wiem, gdzie był i co robił, żeby potem się nie nasłuchał za niego. Dzięki za oglądanie. Cześć.